Mamy 35 lat od powrotu samorządu gminnego i jeżeli spojrzymy na te lata i na to wszystko, co dzieje się dzisiaj wokół samorządu i w tym ujęciu całej Unii Europejskiej, to musimy spojrzeć na to, że powoli ten samorząd my tracimy. Tracimy dlatego, że Unia Europejska dąży do znacznej centralizacji. Tak naprawdę za chwilę prawdopodobnie nasze regiony, samorządy, województwa stracą w ogóle możliwość realnego funkcjonowania, bo przyszła polityka spójności na przyszły okres budżetu Unii Europejskiej będzie scentralizowana. To główne decyzje będą zapadały tam w Brukseli. Będziemy mieli w jednym worku wspólną politykę rolną, będziemy w jednym worku mieli politykę leśną i też będziemy mieli bezpieczeństwo, obronę, zdrowie, wszystko będzie. Dzisiaj widzimy, że ci, którzy rządzą naszym krajem, pokazują, że to będzie wielki sukces. Sukces dlatego, że będziemy wspierali tę obronność, ale tak naprawdę nasze samorządy, regiony będą powoli cofały się. Mamy zagrożenie zlikwidowania programu Polski Wschodniej. Nasz obecny rząd w ogóle przed tym się nie kryje. To jest ich solą w oku, to, że tutaj właśnie te regiony w ramach Polski Wschodniej przez ostatnie lata bardzo dobrze rozwinęły się. Ale patrząc też na kwestię bezpieczeństwa, trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy nie do końca dzisiaj z punktu naszego widzenia funkcjonowanie samorządu powiatowego. Być może warto byłoby rozważyć, aby chociażby częściowo ten samorząd powiatowy mógł funkcjonować tak jak kiedyś w II Rzeczpospolitej, gdzie starosta był elementem administracji rządowej i odpowiadał za bezpieczeństwo i porządek publiczny. Bo za chwilę dzisiaj okaże się, że ten porządek publiczny i bezpieczeństwo z punktu widzenia samorządów zostanie przerzucone na poziom administracji rządowej, co jest oczywiście słuszne, ale jeżeli to zostanie ubrane jeszcze w administrowanie przez Unię Europejską, no to tak naprawdę będziemy zastanawiali się, w jaki sposób możemy używać i bronić naszych granic wtedy, jak ktoś nam będzie na to pozwalał i w jaki sposób mamy bronić zewnętrznej granicy Polski, nie tylko Unii Europejskiej. Więc z punktu widzenia tego, w jakim my się dzisiaj momencie znajdujemy, z punktu widzenia na demografię, która tak naprawdę też sprawia, że już za chwilę większość samorządów gminnych będzie funkcjonowało na granicy opłacalności, konieczne jest spojrzenie i zredefiniowanie dzisiejszego samorządu na każdym poziomie. Być może wzmocnienie gmin, być może połączenie ich w bardziej silne, które będą w stanie funkcjonować chociażby na bazie dzisiejszych powiatów i z pewnością walka o to, żeby samorządy województw miały swoją własną podmiotową tożsamość. Nowe państwo i nowa konstytucja oparte na patriotyzmie gospodarczym. Nie takim, który nam proponuje ten niemiecki namiestnik, który tymczasowo administruje Polską, administruje, bo nie rządzi, bo rządzenie musi być oparte na rządach prawa.
I dbaniu o dobro wspólne. Patriotyzm gospodarczy, który nigdy więcej nie doprowadzi do tego, co mieliśmy, rabunkowej polityki w latach 90., do poddawania się pod dyktat Unii Europejskiej, że nasze stocznie nie mogły otrzymywać pomocy publicznej, ale mogły otrzymywać francuskie i niemieckie. Dzisiaj, jeżeli spojrzymy na pomoc publiczną w Unii Europejskiej dla krajów Europy Zachodniej, jest dziewięciokrotnie większa niż dla naszego obszaru i z tej dziewięciokrotności 90% otrzymują Niemcy i Francja. Patriotyzm gospodarczy, który będzie oparty na solidarności społecznej i na dbaniu o dobro wspólne, tak aby ci, którzy przyjdą po nas, dla których stworzymy tą nową konstytucję, oni wiedzieli i dbali o to, bo patriotyzm gospodarczy, nawiązując do poprzedniego panelu, to jest również tożsamość narodowa. My musimy być egoistami narodowymi, bo inni tacy są, a my zostajemy i cały czas na klęczkach prosimy o to, co zostaje z pańskiego stołu.